Witamy Państwa bardzo serdecznie, to jest Ranne Kakao w Rock Radio.
To jest zupełnie nowe ranne kakao, młodzieńcze, pełne werwy i energii. Czas grzybów się skończył.
Tak jest, Kuba Wojewódzki.
I Mikołaj Lizut. Znaczy to jest odwrotnie, bo to nas nie...
Tak.
Trzeba się przedstawiać.
Czyli książę, czyli ja.
No właśnie. I ten drugi, czyli ja.
No właśnie.
Zawyżamy średnią wieku, tak, czytaliśmy już tego SMS-a. Prosimy o następnego.
Wszystko to jest prawda. To prawda, że właśnie wręczyliśmy wypowiedzenia Tymańskiemu i Kędzierskiemu.
Zresztą takim ludziom nie trzeba wręczać wypowiedzeń, bo oni wiedzą, jaki poziom reprezentują, szczególnie Kędzierski.
Panie i panowie, przed nami byli prowadzący Ranne Kakao, czyli Piotr Kędzierski i Tymon Tymański.
Człowiek, którego przeboju nie jest w stanie wymienić nawet najstarszy Polak. Sorry. Zmiana warty.
Znaczy mówisz o Kędzierskim.
Mówię o Kędzierskim, no bo o Tymonie to niewiele można powiedzieć. Ja się zastanawiam, skąd ten księżyk miał tyle materiału na książkę.
Witaj, Piotrze.
Cześć, chłopcy.
My trochę żartujemy, ale zaraz będzie poważnie i na serio.
No dlaczego jestem tu sama, was jest dwóch?
No właśnie nie wiem, bo kolega cię opuścił.
Są też <laughs> On już wyszedł.
A to jest niesamowite, że my razem mamy więcej lat niż ty sam. Policzyłeś to w głowie?
Tak, i ja nadal jestem perspektywiczny, chłopaki.
Taki paradoks.
A my we trzech mamy tyle lat, że nikt nie ma tyle na świecie.
<laughs> To też prawda.
Dzisiaj w dodatku do jednego z brukowców jest ranking męskich biustów i Polak jest na drugim miejscu. Znacie jego nazwisko?
Figur?
Milowicz.
Do widzenia.
To jest Rock Radio.